Mecz na szczycie, jakbym tak może powiedział, może nie do końca na szczycie, bo, bo mamy kilka punktów przewagi nad Hutnikiem. Hutnik bardzo rozsądnie dzisiaj zagrał przede wszystkim w asekuracji. U nas zupełnie grali odwrotnie. Widać, że wyciągnęli wnioski, mieli, mieli przede wszystkim nas rozpisanych. Co mogę powiedzieć? Bardzo dobrzy środkowi, bardzo dobre lewe skrzydło, naprawdę poobijali nas dzisiaj, także rzadko kiedy zdarza się tak, że, że tak drużyna jest poobijana na lewym skrzydle. Pan Grot dzisiaj zagrał bardzo dobre spotkanie. Jest to kawał chłopa, no. Waży pewnie ze sto dwa, troszkę mniej waży od niego, no ale rywalizacja była bardzo ciekawa. Na środku siatki rywalizowaliśmy bardzo zaciekle, udało się nawet zagrać ruską krótką, która nie, nie zawsze wychodzi. Z reguły gramy ją, jak mamy dużą przewagę i chcemy psychicznie jakoś sprowadzić do ziemi przeciwnika. <clears throat> Dzisiaj się to udało. Myślę, że się podobało to ludziom. Cóż mogę jeszcze powiedzieć? Wykonywaliśmy różne jeszcze takie zagrania, dosyć ciekawe dla, dla, dla widowiska, dla, dla kibica. Na przykład to takie obiegnięcie z tyłu za rozgrywaczem, raz krótko, raz dalej. Nazywamy to tak troszeczkę śmiesznie, że gramy Jekaterynę Twardożopną. Tak nazywamy, bo to też takie bardziej rosyjskie zagranie, no wiadomo, z kobiecej siatkówki troszkę wzięte. Chłopaki się ze mnie śmieją, że jestem Kasia Glinka, czy tam jakaś tam Kasia Gajgał, no ale to ważne, że to jest skuteczne i to działa. E, chciałbym podziękować e, i złożyć serdeczne gratulacje chłopakom z Hutnika, bo pokazali dzisiaj kawał dobrej siatkówki. E, widać, że wyciągnęli wnioski z ostatniego meczu, bo u nas naprawdę dostali sromotne lanie, a tutaj widać, że rozpisali nas jak należy i zrobili kawał dobrej roboty.
Dwa pierwsze sety, no bardzo dobra nasza gra. E, zrobiliśmy to samo, co zawodnicy z Ropczyc zrobili z nami na swoim parkiecie, czyli mocna zagrywka. E, do, no dobrze zagraliśmy w obronie, potem ataki skąd pokończone, no i, no i to dało dobry rezultat, wygrywaliśmy dwa zero. Tak jak mówiłem, mogliśmy zdecydowanie wygrać tego trzeciego seta, no i mieć już wolne, iść, iść na jakąś imprezę może, ale no niestety przegraliśmy tego seta. Mm, No jesteśmy młodym zespołem, no i tak jak to młody zespół, nie potrafimy tak regularnie e, zacząć i skończyć tego meczu, także no tym się rządzi młodość, no ale na szczęście trzy dwa wygraliśmy. To tiebreak podobnie jak dwa pierwsze sety, dobrze zagraliśmy zagrywką, kilka piłek podbitych w obronie, no i udane ataki z kontry, no i przyniosło nam to zwycięstwo. No. Bardzo się cieszymy, no bo potrzebne było. No jednak Ropczyce mocny zespół, drugie miejsce w lidze mają. Także to będzie na pewno plusowało też na, na jakieś play-offy i tak, taka psych- psychologiczna może trochę, psychologiczne zwycięstwo.